Fanów marki Pokémon nowe karty Mega Ewolucje. Tu możemy się spodziewać w tym zestawiku. Mamy tutaj promkę w postaci naszej łasicy pokemonowej, a na okładkach widać kolejne mega Pokemony. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Co ciekawe, właśnie te mega ewolucje to jest pierwszy jakby nowa generacja kart z karcianki, właśnie nowe obrazki mamy. I zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Co sądzicie o tej marce? Czy rozwija się ona, czy czekacie na trzydzieści lat serii Pokémon? Jak na razie oglądam ostatnio sobie Pokémon Podróże i właśnie widzę, że trafił nam się piesek elektryczny, ewolucja Jumpera. Czy mamy również Pokémony, które widzimy w tych nowszych odsłonach, na przykład Piplup się trafił taki błyszczący. I jak na razie jest bez przebojów, spokojnie. Zostały jeszcze dwa te karteczki tutaj, paczki. Mega Charizard, może coś z tego będzie, zobaczymy. Otwieramy, sprawdzamy. Tu mi się podoba w tych nowych kartach Pokémon to, że ten kod do gry jest takim Pikachu, nie jest taki upiorny. O, i sobie zaspoilerowałam. Mamy pierwszego Mega Pokemona. Mogłabym być jakiś inny, ale jest Mega Pokémon, tak? Mamy tutaj karty, mamy kodziki i zwykłe karty tutaj, także basiki zwykłe takie. Piplup, ale nie błyszczący. Mamy tutaj nasze kolejne postaci. Te błyszczące karty przypominają teraz te chińskie karty. O, jest Mimikyu, bardzo fajny, błyszczący. I idziemy dalej. Mamy jeszcze trzecią szansę na zdobycie jakichś ciekawych kart. Zaraz to posprawdzamy. Jak będzie coś ładnego, to będzie można to potem włożyć do albumu. Mówi się, że do trzech razy sztuka, no to sprawdzamy. Heracrossa mega może niekoniecznie bym chciała, ale jakąś inną postać nie pogardzę. Obym sobie teraz nie zaspoilerowała. Chyba coś błyszczącego było. Mamy na razie spokojnie. Mamy tutaj pierwsza gena się trafia. Mamy elektryczne myszki. Idziemy dalej. O, druga generacja Pokemonów. O, mamy ewolucję Piplupa. No i zobaczcie, jest wilczek, ale piękny Zacian. Mamy, mamy wilczka. Podoba mi się bardzo ta karta, ale się trafiło. Zobaczymy. Kolekcja. No i tam elektryczne to tak mniej. Ale to jest piękne. Wilczek jest